Moi drodzy, pora spoważnieć. <laughs> Witam was serdecznie, jestem ByQ, a to Serious Sam dwa. Kolejny odcinek, tak. O. Hmm, jak miło. Fajnie, że nie trzeba było długo czekać na przeciwników. Pojawili się na umówioną porę. Nie chcielibyśmy opóźniać rozpierdolu, prawda? Wstalmy. To na pewno.
Pass through the wooden log. It doesn't look safe, so be careful.
Tak, tak. Mam przejść przez drewnianą kłodę. Nerwiska na mnie zachęca. Nie wiem, czy się posłucham, fuck. Dobra, nie, to, to, to idzie źle. Może, o. Tak, to powinno pomóc. No, ta broń dobrze działa na te pieski. Mhm. Tak, to chyba była bardzo korzystna zmiana taktyki i spróbuję to utrzymać. Podnieśmy więc ten pancerzyk, wszystkie te ładne znaczki. O. Tak, przechyl mi ten klucz. To umożliwi mi przejście nie od twojej strony. Grzeczny Hellboy. Trochę mi się skojarzył gościu z tym filmem. Myślę, że nie tylko mi. Dobra, pięćset pocisków, to jest chyba full, co mogę podnieść tak na chwilę obecną. Teraz tak, czy tu jest jakiś sekret? Chyba nie. Cholercie, a przydałby się w sumie. Chętnie bym znalazł jakiś sekrecik. Taka gigantyczna dolina powinna mieć w sobie parę sekretów. Kurde, poprzewracane krzesła, wszędzie jakieś porozrzucane narzędzia. Nóż do masła. Kurde. Wow, nawet dźwięk tłuczonego szkła. Papierosy. Palenie zabija. <laughs> Mam wam to udowodnić. Dobra, zapiszmy się i spróbujmy przejść przez kłodę po prostu. Tysiąc pocisków, no dobra. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Chyba tak sobie póki co. Oła, oberwałem. Jakbyście mogły zginąć, to by było miłe z waszej strony. Ale wy pewnie macie obiekcje co do tego, co?
Hmm, hmm. Another one bites the dust. Tak, dla mnie zdecydowanie ta broń jest najodpowiedniejsza w pewnych kategoriach. Dobra, spróbujmy się zapisać, być może dobrze to wyjdzie. To dwie naraz załatwiłem, czy... Aha, okej, dobra, zapisik i do przodu. Um, zacznijmy od rakietnicy być może. Dobra, i spróbujmy się pobawić tym. Myślę, że powinno to generować ładne efekty. Jeśli amunicja się nie skończy, powinno to całkiem dobrze wychodzić. Pytanie tylko, ile ja tak wytrzymam, bo muszę latać jak popierdzielony w tej W F T. Przynajmniej te psy mnie nie wkurzają za bardzo teraz. Nie muszę zbyt dokładnie celować. Strzeli, zapomnij. Dobra. O! Tak, tylko uważaj na to, żeby nie wbiegać na rakiety przeciwników. Nie, tak jakbym pisał instrukcję do Serious Sama, to coś takiego bym umieścił pewnie. Dla mniej doświadczonych osobników takich jak ja, ha ha ha. What the fuck? Dobra. Ten kolo wygląda na dosyć sporawego. Dobra, miło, że rozwaliłeś te przeszkody, a teraz giń. Ty, tylko nie baw się w bossa, ty nie jesteś bossem tego levelka, dobra? No, dziękuję. Zginął. Uuu, dynamit, a jak go podpalić? Jak wyślę tam rakietę, to nie, tego nie podpali. Dobra, więc trzeba wymyślić.
These explosives are blocking our way. Find a match and make a boom.
I love playing with fire.
Make a boom! I love making booms! Hmm. No dobra, muszę znaleźć zapałkę, tak? Okej. Skoro jest to tyle niedopałków po papierosach, to myślę, że znalezienie zapałki nie powinno stanowić wielkiego problemu. Gdybym był zapałką. Gdybym... What the? Gincie! Co to jest? No pająki, ewidentnie. Fuck. Dobra, ładnie giną przynajmniej, jest w ogóle dobrze. Żebym ja nie zginął w głupi sposób przez nie, to jeszcze by było jeszcze lepiej. Extra life! Okej, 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 okej. Nie gin, byku, nie gin!
Opanuj growe zwieracze i nie gin. Wow, mateczka się wkurzyła, no ewidentnie. Miała w sumie o co. Poproszę. Inna sprawa, że to dowód, że idę w dobrą stronę. Nie, z mateczką już walczyłem na początku gry, z tego co pamiętam. Dobra, i co, to wszystko na to was stać? Kurczę, wkurzające jest to, że nie mogę wejść wszędzie, gdzie chcę tutaj. Skoro zrobiliście już taką gigantyczną dolinę, to to bądźcie konsekwentni i dajcie mi wejść tam, gdzie... Duża mucha! Na dużej kupie! A mieliśmy być poważni. Fuck. Czy się da...
Secret large poo has unfortunately been found.
<laughs>
Found a perfect match.
Idealnie, sami idealnie dopasował się do kupy. Dobra, teraz... No kurde, czemu, czemu nawet tu muszę znajdować jakąś kupę? Tak, tę muchę da się zabić, spróbuję tego dokonać. Inna sprawa, że... Fuck. <gasps> One dają znajdźki. Moi drodzy, tępcie muchy, pamiętajcie. Nie, nie chcę wchodzić na tą kupę. Naprawdę. Dobra, dla wyższego dobra. Uuu. Eee. Chyba wdepnąłem w gówno. Eee. Bleh. Dobra. Ustalmy. Ostatnio mam pewne problemy z kupą. W sensie, nie takie problemy z kupą, nie że rozwolnienie. Nie chodzi mi o ptasie odchody. Ostatnio byłem w myjni samochodowej, bo stwierdziłem, że sezon zimowy się skończy, więc można umyć samochód. Samochód postał sobie w spokoju w miejscu parkingowym jeden cholerny dzień. E, co się ze mną tepło? Jeden cholerny dzień. I wyobraźcie sobie... A, następna zapalka, okej. I wyobraźcie sobie, przychodzę mm, dnia następnego, prawda, patrzę, a tu ptasie gówno normalnie walnięte, samochód obsrany, no żeby cholera dwóch dni pod rząd nie móc mieć czystego auta, no toż to kurde nie fair.
Great! You made it! Now go through the passage.
Dobra. Juhohoho! Ten dźwięk hamowania. Zajebiście. Dobra, być może ja się zapiszę. W każdym razie, jak to zobaczyłem, to wkurzyłem się na tyle, że wszystkim gołębiom do stu dwudziestu ośmiu pokoleń wstecz oberwało się wiązanką, którą wtedy wymyśliłem. Było bardzo wkurzające. No dobra, to już jest za mną. Teraz tak, czym ty jesteś? Kurde, czy ja mogę cię jak, w jakiś sposób osłabić, zabić, cokolwiek ci zrobić?
Nie, chyba to na niego... Nie, to na nim nie robi wrażenia. Ała! Ała! To jest dobry pomysł. Mogłem nie dać się tu zabić. Co wy na to? Ała, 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 ała. Dobrze, że podniosłem cały tamten pancerz. Au! Szybko zmieniaj to. Sami współpracuj ze mną. Kurde, zaś ten dźwięk bekania. Czekaj, czy coś do mnie strzela od tyłu? Nie, właściwie nie. Wow. Ała. Coś jakby do mnie strzelało, tylko nie... Spokojnie, spokojnie. Dobra, teraz. Padł. Pa, ała, dół. Uuu, jeden z rakietnicą tam stoi. Można i tak. Dobra, coś mnie bije ewidentnie. No, od tyłu też mnie biją. To nie jest fair. Moim skromnym zdaniem to nie jest fair. O, źle to wychodzi. Dobra, ja się być może... Dobra, skończcie. Skończcie, mówię. Fuck, fuck. Uuu, uuu. O, fuck. Nie, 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 nie.
Great! You made it! Now go through the passage.
God damn it. Nienawidzę ginąć jak kretyn. Dobra, ale okej. Zginąłem jak kretyn i muszę z tym żyć. Dobra, okej. Teraz tak, apteczka to zapis i do przodu. Dobra, tak. W ogóle to nie wiem, czy pamiętacie, drodzy przeciwnicy, ale ja już ten fragment pokonywałem, więc generalnie byście mogli ewentualnie zejść mi z drogi. Byłoby zajebiście miło z waszej strony. A dobra, tamten padł, tamten padł. Tak, to, to musi się sprawdzić. Zapis i do przodu.
Kurde, to może być lekko problematyczne. Wow, mogę atakować we wszystkich kierunkach. Skąd? Fuck. Tak, dziesięć punktów H P. Hello. What the f... Kurwa, od tyłu, za przeproszeniem mać. Dobra, być może... Mm, czym się wczytywało grę? Czy to było F dziewięć? Tak, okej, dobrze. No więc spróbujmy to załatwić inaczej. Tak, żeby nie zginąć. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Auć! To nie jest to tak dogodna pozycja, jakbym chciał. Dobra, teraz się zapiszę. No jest lepiej niż było w każdym razie. What the f... Serio? O, gin. Gin, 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 gin. Yeah, o fuck. Tak, tak, za mną jesteś, tak? Cieszę się niezmiernie. Um, rakiety. Wiecie co? Tylko może to szczytam jednak. Um, tak, tak. Wystrzeliliście już swoje, co mieliście do wystrzelenia? Um, nie za szybko napieprzasz tej rakietnicy, aby... Okej, powolutku, powolutku, powolutku. Chyba się rozpadł zapis. Aha, już gra za mnie zrobiła zapis. Okej, dobra, armor, wszystko pięknie. I chyba zaraz czeka nas walka z Zum Zumem, który, miejmy nadzieję, zaraz zrobi bum bum. Eee, great. Czemu mam wrażenie, że czeka nas festiwal śmierci? Tak, to jest chyba nieuniknione. What the fuck? Nie, to nie wygląda najlepiej.
Aha, nie mam poważnej bomby. No okej, okej. Życie, niestety. Dobra, biegiem, biegiem, biegiem. Dawno powinienem tam być. Aha, serious damage. No great, great, tak. Tylko wiecie co, bo przydałoby się... Nie to, to. Teraz tak, pytanie, czy te znaczki będą się tu odnawiać, czy to tylko taki pic na wodę? Mam więcej poważnych pytań. Chyba mam sporo pancerza, tak mi się zdaje przynajmniej. Teraz tak, byczusie, gincie, bo tutaj może być tylko jeden byczuś. Naprawdę. Przykro mi, ale tak jest. Cholerne wiedźmy. Mm, gincie, nie róbcie mi na złość. A też nie martwcie się, ołowiu starczy mi dla wszystkich. Aha, no tak. Koniec serious damage. Shit happens. Wiecie co? Wygląda mi to na arenę walki z bossem, a nie widzę bossa. To mnie niepokoi. Czy one same się zaczęły zabijać? Nie powiem, jest to dosyć wygodne, ale what the fuck? Dobra. Wyczuwam pewne niebezpieczeństwo. Dobra, rakietnica. Szybko, dużo. Dużo, dużo, szybko. Co on robi właściwie? Chyba się lekko zbagował. Jaki on jest wielki. Czemu ja jeszcze go nie mogę... What the fuck? O, dzieciaczki. Ała, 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 dobra, okej. Czaję aluzję. Dzieciaczków nie było w planie, wiecie? Jednak mimo wszystko.
To już? Czemu ja ich jeszcze wszędzie słyszę? Dobra, zapis. Jeju, ja żyję. Uff.
two hundred seven, two hundred eight, two hundred nine, two ten, two eleven, um, two twelve, two hundred thirteen.
Sami ty umiesz do tylu liczyć w ogóle? <laughs>
That should be it.
Chyba widziałem Bysia.
I think I got all of them.
Ta, też tak myślę. Zupełnie wszystkich.
Hey, what's that smell?
No.
two hundred fourteen. Shouldn't have skipped math class.
Trafny wniosek. No a zaraz, ja wyczuwałem walkę z bossem. I gdzie mój medalion? Bez kitu. Czekajcie, czy oni mieli mnie zmiękczyć czy coś? Hmm.
Hmm.
<laughs> Wielkie umysły myślą podobnie. Budka telefoniczna. Dawno jej nie było.
Hello, Bosses R Us? Yeah, I'd like to order one end-of-level boss.
Bosses R Us. <laughs> Kurde.
Yeah, just put it on my credit card.
Ja pizgam. Tak bardzo nabijać się z własnego dzieła.
Now all I have to do is wait. Huh. Strange buzzing. Weird pedal smell.
<laughs>
It's Zum Zum!
Z żądłem zamiast odbytu, tak, dokładnie. Szybko działają! Bosses R Us. Matko. A ostatnio ten level... Zum Zum Junior. On też ma kole zamiast dupy.
It's a bug!
This game is full of bugs.
Minigun! <laughs> Nie no. Taki poziom nabijania się z własnego dzieła, yy, tak na dobrą sprawę. Ostatnim razem widziałem chyba u... Oj, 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 on mi zniszczył klatkę! Klatki, on mnie zniszczył klatkę, niedobrze. A dobra, ja zniszczę jego. Mój minigun. Um, kurczę, nie, nie będziesz się żywił, nie. Masz zakaz, gnojku. Zapomniałem, że on może odnawiać się na, na tych kwiatkach. W szansie, nie będziesz się odnawiał. Giń. On ma tego dużo. Matko. Dobra, zaraz się tego pozbędę.
Giń, cholero jedna to. Tak, jego dzieciaczki mogą stanowić pewien problem w przyszłości. Ale to wszystko po kolei. Um... O, u Cezika, tak, właśnie. U Cezika widziałem ostatnio taki level nabijania się z własnego dzieła. Wow, jak to wszystko tematyczne jest. Budka dla... Butelka dla niemowląt najbardziej tematyczna z tego wszystkiego, dobra. Zapis, tak, minigun, dziękuję. Najpierw dzieciak. Nie sraj tymi dziećmi. Wryj go. Nie, ale nie, nie lotka, nie lotka. Jak to napizdziela tymi żądłami. A przynajmniej wiem już chyba jak sra. Prawdopodobnie to jest na zasadzie jedno żądło, jedna kubka, bo wiecie. Zanim się żądło naładuje, to akurat ma czas, żeby... Tak, tak. Jeszcze rozkminy zawsze spoko. Au, ała. O, mordy, czym ty plujesz? Miodem we mnie? Ojca rodziny, znaczy no, sama rodzina, nie, nieważne, też nie. Mm. Tak, gro, nie klatkuj, masz zakaz, nie będziesz mi klatkować. I tak go zabiję, nawet jeśli zacznie mi klatkować.